Jeśli czarni potomkowie niewolników w Ameryce ubiegają się o rekompensaty finansowe za kilkaset lat zniewolenia i pozbawienia możliwości rozwoju, to Polacy z historycznego punktu widzenia powinni też to zrobić. Od rozbiorów Polski przez Prusy, Rosję i Austrię po właściwie dzień dzisiejszy państwo polskie było rozgrabione, gwałcone, obywatele mordowani i pozbawieni prawa wolności, nawet możliwości utrzymywania ciągłości kultury i języka polskiego. Bez względu na przyczyny utraty niepodległości, tak jak nikt nie patrzy na przyczyny niewolnictwa, sądzę, że naród polski ma takie same prawo o ubieganie się finansowych odszkodowań od wielu krajów, tak jak tego chcą czarni obywatele USA. Niemcy, którzy są spadkobiercami Prus, oczywiste, Rosja to wiadomo. Z Austrią trochę gorzej będzie, bo rozpadła się na kawałki i trudno, i trzeba by było pociągnąć do odpowiedzialności Węgry, Serbię, Chorwację, całą byłą Jugosławię, co technicznie jest prawdopodobnie niewykonalne, ale Rosja i Niemcy to najlepsi kandydaci, którzy powinni zapłacić wszystkim obecnie żyjącym Polakom za wielowiekowe zniewolenie ich przodków w przeszłości. Włączyłbym również Anglię i Francję za wpuszczenie Polski w maliny w 1939 roku, co doprowadziło do katastrofalnej degradacji polskiego narodu. No i Ukraina i większość państw nadbałtyckich za przyłączenie się do Hitlera i mordy na obywatelach polskich podczas II wojny światowej. A po 1945 roku i Jałcie Stany Zjednoczone powinny dorzucić swoją działkę za sprzedanie, właściwie oddanie Polski w niewolę komunistycznym barbarzyńcom na następne 5 dekad. Tak naprawdę, cofając się retrospektywnie w historię polskich Słowian, to możemy pociągnąć też za kieszeń Włochy i kraje skandynawskie za sprzedawanie słowiańskich niewolników przed chrztem Polski do krajów muzułmańskich, gdzie białogłowe niewiasty były najcenniejszym towarem. Dlaczego teraz, jak patrzycie na króla Jordanii, to wygląda jak typowa polska słowiańska mordka? Zniewolenie amerykańskich niewolników z Czarnego Lądu wygląda bardzo wyraźnie w historycznej perspektywie i można je analizować na różne sposoby, ale to samo można zrobić w stosunku do polskiego narodu. Historycznie rzecz biorąc, Polacy zostali wręcz stłamszeni przez okres ostatnich 200 lat. Starano się wykorzenić polską kulturę i język, to samo robiono z czarnymi niewolnikami. Naród polski nie miał szans pod zaborami, a później pod hitlerowską czy komunistyczną władzą o decydowanie o własnym losie. I ich praca była wręcz niewolnicza. Pracowali na rozwój obcych mocarstw, nie własnego kraju. Niewolnicy mieli właściwie tak samo. I myślę, że Polacy zasługują na większe wynagrodzenie niż Afroamerykanie, gdyż wymordowanie narodu polskiego jest wręcz nieprawdopodobne w skali tych 200 lat.
Szczególnie inteligencji polskiej, która myślę, że tak do końca nie odrodziła się jeszcze i trudno się dziwić. Nie jestem historykiem, więc nie mogę dokładnie rozgryzać tych rzeczy, ale mamy wielu historyków, którzy mogliby stworzyć tysiące zarzutów pod adresem wielu dziś istniejących państw i domagać się rekompensaty dla każdego żyjącego dzisiaj na świecie Polaka. Dlaczego by nie? Czarnych niewolników nie mordowano masowo w Katyniu czy obozach koncentracyjnych, nie ginęli w powstaniach walcząc o wolność. Trochę ich zginęło w wojnie secesyjnej, ale to kropla w morzu w porównaniu do krwi przelanej przez naród polski w ostatnich dwóch wiekach. Cała wizja opisująca niewolnika amerykańskiego jako osobę codziennie biczowaną, gwałconą, trzymaną na uwięzi, to tylko i wyłącznie obraz Hollywoodu. Rzeczywistość była inna. Niewolnik był bardzo drogi przy zakupie. Przeliczając na dzisiejsze pieniądze był cenny jak dzisiejszy dobry samochód, tam 40-50 tysięcy dolarów. Także tylko 25% społeczeństwa na południu posiadała niewolników, bo reszty nie było na nich stać. Niewolnictwo było i jest okropną realnością ludzkości, ale istniało od zarania świata. I kraje muzułmańskie do tej pory oficjalnie nie zabraniają posiadania niewolników, ponieważ Koran im na to pozwala. Są to na przykład Mauretania, Sudan, Kongo, ale także inne kraje, takie jak Indie, Chiny, Korea Północna, Libia czy Uzbekistan. To nie są jakieś wyssane z palca informacje, to są oficjalne dane, które można znaleźć w każdej wyszukiwarce na internecie. Właściwie to i powinniśmy pociągnąć Turcję do odpowiedzialności za najazdy Imperium Otomańskiego i mordowanie i grabieże ziem polskich. No ale chyba król Jan III Sobieski trochę sobie odbił i zgarnął dużo łupów w 1683 roku, więc Turcja byłaby na ostatnim miejscu pod względem odszkodowań. Oczywiście rzucam tutaj moje myśli w powietrze, aby pokazać wam, jak niedorzeczne są działania wielu ludzi i nierealne do spełnienia. Co są winne moje dzieci i dzieci wielu ludzi mieszkających teraz w USA za tych, którzy posiadali niewolników i wykorzystywali ich życie i pracę do wzbogacenia się? Technicznie jest to niemożliwe do zrealizowania, ale ogłupione lewactwo w końcu może coś takiego zrobić, kiedy dorwie się do władzy absolutnej. Raczej muszę się raczej powstrzymam się od tego stwierdzenia. Kiedy dorwą się do władzy absolutnej, to będą mieli wszystkich gdzieś i wtedy zrobią nam jeden wielki obóz koncentracyjny na świecie, więc mogą to zrobić po drodze do zdobycia władzy. Także myślę, że Polacy w porównaniu do czarnych niewolników mają większe szanse na odszkodowania, bo przelana krew i męczeństwo w obu wypadkach jest nieporównywalne.
Ale gdyby ktoś z polityków czy historyków chciał podnieść tą sprawę rekompensaty dla wszystkich obywateli Polski za zniewolenie w ostatnich 200 latach, tam z kawałkiem, w historii świata, to pamiętajcie o mojej skromnej osobie. Może jest już taki plan, nie wiem, gdyby ktoś coś podobnego znalazł, to dajcie mi znać w komentarzach. Pozdrawiam więc wszystkich, trzymajcie się, mówił Andrzej Choiński.